In a few weeks, I will get time and realize it's right before my eyes, and I can take it if it's.
Siemano, tutaj Owczar, a dzisiaj wam zaprezentuję, jak zrobić fałszywy blok diaksowy. I oto jest cała magia. To jest cała maszyna. Będziemy potrzebować ileś tam bloków diaks. Mogą być to 3, 5, 10, zależy jak to ma. I tak, maszyna widzicie, szybko strasznie pracuje. I tak, jak piston się rusza, to w to miejsce, w tą kratkę musimy dawać jak najszybciej bloki diaks, te ich mamy. No to tak o, zaczynamy. I widzicie? Mieliśmy 3 bloki diaks, a wyszło nam 5 bloków diaks. I tak. Jak mieliśmy w ekwipunku 3 bloki diaks, no to pierwsze 3 bloki diamentowe są prawdziwe. Czyli możemy zniszczyć te pierwsze bloki. Na przykład jakbym miał 5 bloków diamentowych w ekwipunku, no to pierwsze 5 bloków by było prawdziwe. Natomiast te nowe, dodane są fałszywe. Nie, przy ich zniszczeniu nic z nich nie wypada. Po prostu się rozsypują i nic z nich nie wypada. I tak. Jakbyśmy byli jakimś graczem i z daleka zobaczyli taki blok diaks, no to byśmy oczywiście pobiegli go nie wiem, zniszczyć. A tu zaskoczenie, nic z niego nie wypada. I możemy w tym zrobić jakąś pułapkę, że na przykład zniszczymy, a tu TNT wybucha. I tak. Teraz przejdę może do budowy tego. To widzimy się za chwilę. Dobra. Do budowy będzie nam potrzebny jeden Jupiter, 5 redstone'a, dwa torcze te z redstone'em i jeden jakikolwiek surowiec, taki klocek. I piston. I oczywiście jakiś bloki diaks, żelaza lub złota. Zaczynamy od położenia bloku dowolnego jakiegoś. Może to być nawet blok diamentowy. I tak, później piston. Tu dwie pochodnie. Łączymy je ze sobą i tu Jupiter. I zaczyna nam szybko lecieć piston. I wtedy to tak jak wcześniej, kładziemy bloki diaks. I tak, pierwsze trzy, teraz nam wyszło 6. Czyli pierwsze trzy są prawdziwe, możemy je szybko sobie wziąć, a te trzy zostawić, zrobić z nią jakąś pułapkę. Właśnie. I to by było na tyle. To dzięki, że poświęciłeś czas na obejrzenie i siemanko do następnego odcinka.